Dzień dobry, witam na panelu dyskusyjnym Czy pracownicze plany kapitałowe przekonały Polaków? Dyskutujemy na Forum Ekonomicznym w Karpaczu. Ja nazywam się Jan Bolanowski, jestem redaktorem prowadzącym Fakt Biznes, dodatku do Gazety Codziennej Fakt. Mam zaszczyt poprowadzić tę dyskusję. Moimi gośćmi są dzisiaj pani profesor Elżbieta Mąszczyńska, prezes Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego, pan Dariusz Blocher, członek Rady Nadzorczej Budimex S A
Dzień dobry.
Dzień dobry.
i pan Bartosz Marczuk, wiceprezes Polskiego Funduszu Rozwoju.
Dzień dobry.
To jest, skoro tak jest postawione pytanie, czy P P K przekonały Polaków w tytule dyskusji, to może zacznijmy od konkretów. Panie prezesie, jaki jest, jaka jest partycypacja w programie, ilu Polaków zdecydowało się na oszczędzanie w w P P K?
No po czterech etapach wdrażania pracowniczych planów kapitałowych, czyli to zakończyliśmy ten etap ostatni w maju, czerwcu tego roku. Mamy dwa miliony trzysta pięćdziesiąt tysięcy oszczędzających w P P K. Do tego trzeba doliczyć sześćset pięćdziesiąt tysięcy osób oszczędzających w P P E, bo to są też osoby oszczędzające na bieżąco z pracodawcą i duża część tych osób należy do P P E ze względu na ustawę o P P K, bo przypomnijmy, że tam jedną z możliwości było to, że firma zamiast zakładać P P K, zakłada P P E i tam rzeczywiście ta liczba skoczyła, czyli łącznie z pracodawcą oszczędza w tej chwili długoterminowo, realnie trzy miliony Polaków. Partycypacja w programie wynosi trzydzieści, łącznie z P P K blisko trzydzieści dwa procent, czyli można powiedzieć co trzeci Polak, w którym realnie stworzono możliwość oszczędzania takiego z pracodawcą oszczędza i te liczby warto cytować, czy warto podawać w kontekście tego, ile do tej pory mieliśmy takich osób. Ja przypomnę, że w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy wprowadziliśmy reformę emerytalną, czyli dwadzieścia przeszło lat temu, no było wiele prób przekonania Polaków do tych dodatkowych oszczędności. Były P P E, były I K E, były I K Z E, no były w, często w cudzysłowie mocarstwowe zapowiedzi i do tej pory tak naprawdę to się nie udało. Dopiero pracownicze plany kapitałowe de facto budują taki bardzo solidny, taką bardzo solidną bazę do tego, żeby Polacy rzeczywiście zaczęli masowo w, na taką emeryturę dodatkowo oszczędzać. I jeszcze a propos...
Ale co do P P K, ja też sobie przypominam mocarstwowe zapowiedzi siedemdziesięciu pięciu procent partycypacji.
Tak, jeszcze, jeszcze kończąc te liczby, już odnosząc się do siedemdziesięciu pięciu procent, jeżeli chodzi o liczby, w tej chwili w P P K jest zgromadzone ponad sześć i pół miliarda złotych aktywów, czyli to też jest ważne, że te pieniądze przyrastają, z czego połowa tych aktywów to są pieniądze, które wpłacili uczestnicy, a uwaga, druga połowa to są pieniądze, które wpłacili ich pracodawcy i państwo.
Jeżeli chodzi o siedemdziesiąt pięć procent, słynne, dlatego że rzeczywiście w ustawie wdrażającej P P K taka informacja się pojawiła jako przewidywana partycypacja. No oczywiście tutaj w, w pewien sposób można powiedzieć, że była to nadmierna liczba, jeżeli mówimy o tym, kiedy jesteśmy po wdrożeniu wszystkich czterech fal. Wierzę, że docelowo taka partycypacja nas czeka, bo to jest najlepszy sposób oszczędzania indywidualnego w tej chwili w Polsce, absolutnie najlepszy i naprawdę jeszcze pewnie będziemy mieć okazję o tym rozmawiać. Każdy, kto wypisuje się z P P K, po prostu robi sobie najzwyczajniej w świecie finansową krzywdę. Natomiast oczywiście tutaj mamy już tę bazę tych trzydziestu procent i wierzę, że ta perspektywa wzrostu tej partycypacji jest po prostu przed nami. Znaczy my to też widzimy w liczbach, kiedy przystępowały te największe firmy i przystępowała pierwsza fala, tam w, spośród tych uczestników było około miliona stu tysięcy, w tej chwili już jest ponad milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy, zbliża się ta liczba do miliona trzystu i widać, że te osoby, które się już zapisały, po pierwsze nie wypisują się z P P K, a po drugie przekonują kolejne osoby, żeby do tego P P K należały.
Pani profesor, trzy miliony Polaków oszczędzających na emeryturę z pracodawcą w ciągu dwóch i pół roku od uruchomienia programu. To jest dobry wynik według pani?
Oczywiście mógł być lepszy, ale to nie jest wynik na, najgorszy. Powiedział pan, czy, czy te, ta koncepcja przekonała Polaków. Ja bym użyła tu trybu przekonuje Polaków, bo to jest proces i to będzie proces długi. To są projekty długiego trwania. To nie można tak powiedzieć, że dzisiaj nie ma siedemdziesięciu pięciu procent, to jest klęska. Moim zdaniem ludzie coraz bardziej będą się przekonywali do tego, do konieczności zadbania o swoją poduszkę finansową, bo to jest w gruncie rzeczy poduszka finansowa na wiek senioralny, po to, żeby spokojniej myśleć o swoim senioralnym stanie. <clears throat> I ta poduszka finansowa oczywiście będzie się kształtowała stopniowo i stopniowo będzie rosła, bo świadomość będzie rosła. To jest jeden czynnik. Tu jest bardzo ważna ta właśnie reklama szeptana, bo moim zdaniem zaszkodziło trochę temu projektowi to, że on był łączony z sytuacją polityczną. Wiadomo, my jesteśmy jako naród rozbici. Jedni są zwolennikami PiSu, inni gorącymi przeciwnikami. Jak się coś łączy z jakimś projektem, a to jest akurat projekt rządzących, to, to się uważa, że to ci przeciwnicy są, nie są skłonni włączać się do takiego projektu. I, ale to, to jest projekt, że tak powiem, który ma przede wszystkim cechy ekonomiczne, a nie żadne polityczne i ważne cechy ekonomiczne. Jeżeli popatrzymy na to, co się dzieje we współczesnym świecie, to ten świat cechuje Cały szereg procesów, które rzutują na to, co nas czeka w wieku senioralnym. Oczywiście młodzi ludzie trudno są, trudniej im myśleć o wieku senioralnym i przeważnie o tym nie myślą, ale o to chodzi, żeby pokazywać korzyści ekonomiczne i, i w sposób taki przystępny, czyli na przykład pokazywać, tych, pokazywać te różnice na rachunku. To jest w internecie, ale moim zdaniem jeszcze bardziej powinno się pokazywać tych wygranych, którzy się, którzy się włączyli do, do tego projektu. Jeszcze raz podkreślam, że to jest projekt długiego trwania. I teraz jeden czynnik to jest rosnąca niepewność w świecie. Drugi czynnik to jest to, że my się, ludzie się, wiek ze względu na postęp medycyny, długość życia się wydłuża, a my mamy zgromadzony kapitał emerytalny i ten zgromadzony kapitał emerytalny, jak przechodzimy na emeryturę, to, na emeryturę, to się dzieli przez liczbę lat, które nas czekają. No, pandemia trochę to zmieniła, skróciła nam tą średnią, przez to wzrosły emerytury odrobinę. Ale jeżeli tak jest, pandemia jest tu takim wybrykiem, ale wobec tego trzeba się liczyć, że postęp medycyny będzie powodował wydłużanie się życia ludzi, bo po to ten po postęp jest. Jeżeli tak, to wobec tego te nasze emerytury z tego naszego kapitału zgromadzonego będą małe, będą mniejsze. I wobec tego ta poduszka jest konieczna. I teraz pytanie, jakie tu wystąpią, występują bariery. No bariera pierwsza to jest ta bariera łączenia te, te, tego projektu ekonomicznego z sytuacją polityczną. To nie sprzyja projektowi. Druga bariera, bariera to jest taka, że my mamy w, nie mamy w genach pod wpływem starego systemu nierynkowego i pod wpływem relatywnie krótkiego systemu rynkowego, bo jeżeli system rynkowy trwa tam nieco ponad trzydzieści lat, to to jest krótki okres w stosunku do krajów bogatych, rozwiniętych. Nie mamy tych doświadczeń i tych tradycji, to, to, to jest przeszkoda. I trzecia, I, i, i trzeci element to jest to, że doświadczenia mamy negatywne, związane też z O F E. O F E było w zamierzeniu też ukierunkowane między innymi na ten trzeci filar, na, na tę poduszkę, ale to, to nie wyszło, ale między innymi nie wyszło dlatego, że od początku było cały szereg błędów, na przykład duże, duża opłata za zarządzanie, potem straty na rynku kapitałowym, więc ludzie patrzyli na swoje konta i się zniechęcali do tego typu projektów. Ja myślę, że to minie, stopniowo minie.
Bo to są, to jest projekt po prostu korzystny, korzystny podatkowo, korzystny ze względu na to, że mamy z jednej strony dopłatę ze strony państwa, z drugiej strony dopłatę ze strony przedsiębiorstwa. A jeszcze istotne jest, żeby przedsiębiorstwa były bardziej aktywne. Moim zdaniem przedsiębiorstwa są za mało aktywne w tym, żeby pro-, propagować te projekty, no bo przedsiębiorca musi dopłacić do tego projektu.
To zapytajmy przedstawiciela biznesu, panie, zapytajmy przedstawiciela biznesu.
Ale można wymyśleć jakieś... Proszę? Ale ja tylko jedno zdanie, że można wymyśleć na przykład formę jakichś zachęt dla zwłaszcza dużych przedsiębiorstw, bo tutaj barierą jest też to, że my jesteśmy na dorobku i ludzie, no, czy mam wydać dzisiaj, czy mam to mieć za ileś tam lat, to wybierają to dzisiaj niestety.
Panie dyrektorze, wiem, że w Budimexie była dość wysoka partycypacja, jeśli chodzi o, o P P K. Zostaliście też nagrodzeni przez P F R. W jaki sposób udało się przekonać i jakie były główne obawy pracowników czy też wątpliwości przed przystąpieniem do P P K?
Czy ja osobiście jestem bardzo dużym orędownikiem P P K i ze względu na funkcję, którą pełniłem, tak naprawdę no nie muszę oszczędzać na emeryturę, ale jestem i to była najlepsza inwestycja, jaką w ostatnich trzech latach zrobiłem, jeżeli chodzi o stopę zwrotu.
I to jest ta reklama szeptana.
Ona się dopiero pojawi. Ja patrzę na P P K i na sukces w przedsiębiorstwach jako taki miks faktów, faktu i wiary. Tak? I ta wiara polega na tym, że na początku trzeba przekonać, czy management firmy musi wierzyć, że to jest dobre narzędzie nie tylko dla pracowników, tylko dla firmy w długiej perspektywie takiego retention pracowników, że ja oferując dodatkową składkę, bo nie mówię tylko o tych półtora procenta, które muszę, jeżeli pracownik się zdecydował zostać, ale też o tych dodatkowych dwóch procentach. I my w Budimexie się na to zdecydowaliśmy. Mieliśmy bardzo aktywną akcję promocyjną w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ja osobiście spotkałem się w takim cyklu spotkań, które teraz firma też organizuje z pracownikami z, w piętnastu czy dwunastu lokalizacjach. To było prawie dwa tysiące osób. Budimex zatrudnia siedem tysięcy osób w Polsce. I tą partycypację, którą osiągnęliśmy w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku, to było um, pięćdziesiąt pięć procent, w styczniu dwa tysiące dwudziestego, czyli tuż przed pandemią, pięćdziesiąt siedem procent, a dzisiaj mamy pięćdziesiąt trzy procent. To są nieistotne statystycznie wahania. Trochę pandemia spowodowała tej zawieruchy, trochę rotacji pracowników. I teraz, czyli pierwsze to jest wiara zarządów, że to jest dobre narzędzie i my w Budimexie w to wierzymy. Później pokazywanie faktów, webinaria dla pracowników, pokazywanie prezentacji. U nas też uczestniczył przedstawiciel T F I, czyli P K O B P, który nas obsługuje w prezentacjach. W ten sposób to promowaliśmy.
Mamy duże wyzwanie ze składką dodatkową, bo ta partycypacja pięćdziesiąt trzy procent to jest w tej składce jakby takiej podstawowej, natomiast w tej składce dodatkowej, gdzie Budimex dokłada te swoje dwa i pół procent, uzależnia to od stażu pracy i od takiej oceny pracowniczej. Warunek jest zawsze taki, że ekwiwalentność wkładu musi być też po stronie pracownika. To jest taka moja wartość. Ja uważam, że jak oszczędzamy na emeryturę, to wspólnie, a nie, że tylko firma płaci, więc to jest dosyć kluczowe. I tamtą partycypację mamy na poziomie czterech procent. Większą wśród pracowników umysłowych, a mniejszą wśród robotników. Natomiast ta podstawowa partycypacja znowu jest większa wśród robotników, co nas bardzo zaskoczyło mnie osobiście, bo spodziewałem się, że osoby bardziej wyedukowane, świadome finansów będą miały wyższą trochę partycypację. No i teraz przechodzimy do tych faktów, czyli nie tylko faktów na samym początku, jaka tam jest ta stopa zwrotu i tak dalej, tylko fajnie jest, zwłaszcza dla młodych ludzi, jak mogą sobie zobaczyć, ile tych pieniędzy mają. Ja akurat mam podgląd, ale słyszałem tutaj na sali, że tylko dwadzieścia procent osób korzysta z tego narzędzia. A jeżeli się pojawi obligatoryjne narzędzie chyba w przyszłym roku, że będzie można zobaczyć tam przez mObywatel, to jak każdy co miesiąc zobaczy, ile ja tam mam tych pieniędzy, zwłaszcza w dłuższej perspektywie, bo wtedy to y, będzie się uwidaczniało, to myślę, że ta partycypacja y, będzie rosła. Więc kluczem są, tak jak pani profesor powiedziała, pracodawcy. Jak oni wierzą, to przekonają pracowników, tylko muszą coś więcej dołożyć. To jest jakiś koszt, ale na końcu on się zwróci. Pracownicy muszą widzieć, ile tam jest tych pieniędzy, żeby mogli na to popatrzeć. To są środki w stu procentach bezpieczne, można je w każdej chwili wycofać, nawet nie tracąc nic, bo trzydzieści procent przejdzie na tą część zusowską. I naprawdę wszyscy, którzy nie są w P P K, popełniają horrendalny błąd, bo to jest co najmniej w dobrych firmach połowa miesięcznego wynagrodzenia dawana rocznie ekstra, bez żadnych stóp zwrotu i tak dalej. No to ja się dziwię, że pracownicy tego, z tego nie korzystają. Ale tak jak mówię, jeżeli to jesteśmy w stanie przekazywać, pokazywać, później będzie marketing szeptany, to te siedemdziesiąt pięć procent pewnie osiągniemy szybko.
Ja tutaj jeszcze w tym kontekście chciałem dodać, że rzeczywiście to, co nas zaskoczyło przy wdrażaniu P P K, czyli Polski Fundusz Rozwoju, który był za to odpowiedzialny, to rzeczywiście wpływ pracodawców. Jeżeli mogę powiedzieć, że coś rzeczywiście nas zaskoczyło, to wpływ pracodawców. Pracodawca, który jest przekonany do P P K, potrafi, tak jak pan prezes zresztą ze skromności pewnie pan prezes nie wspomniał, że Budimex został oznaczony, o nas wyróżniony przez P F R jako właśnie taki odpowiedzialny pracodawca, ale taka partycypacja potrafi być na poziomie pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent. Jeżeli pracodawca jest bardzo niechętny, zniechęca pracowników, to partycypacja potrafi być jednocyfrowa, jeżeli chodzi o procenty. Natomiast rzeczywiście To, co pan prezes dotknął, to jest absolutny fundament. Znaczy, dokładnie jest tak, że każda osoba, która wypisuje się z P P K, tak jak raz jeszcze powtórzę, robi sobie olbrzymią finansową krzywdę, bo jeżeli ktoś rezygnuje de facto z tego, że sam wpłaca sto złotych i drugie sto złotych otrzymuje na swój indywidualny, prywatny, dziedziczony, z możliwością elastycznego zarządzania nim rachunek, no to trudno jest powiedzieć sobie inaczej. Ale warto wpisać zarówno tę partycypację P P K, jak i te zero przecinek siedem, te siedemdziesiąt pięć procent, siedemdziesiąt pięć procent przewidywanej partycypacji z ustawy w kontekst. I tym konteksty są dwa. Jeden jest międzynarodowy, a drugi jest krajowy. Międzynarodowy jest taki, że Nowa Zelandia, Wielka Brytania, które startowały z podobnymi programami, Wielka Brytania dwa tysiące ósmy rok, mimo braku tych obciążeń, które wspomina pani profesor, tam, nie, tam gospodarka jest rynkowa, nie było historii z wiarygodnością, nie było historii z, z O F E. Ludzie są przyzwyczajeni do tego, że jak gromadzą oszczędności, to je mają, nie przechodzili takich hetakomb jak, jak w Polsce i tam partycypacja na starcie była rzędu pięćdziesiąt procent. W tej chwili już jest dziewięćdziesięcioprocentowa. W Nowej Zelandii wynosiła około dwudziestu kilku, też wciąż rośnie. Czyli no, można powiedzieć, że tak jak pani profesor mówi, to wymaga czasu, żeby budować, żeby budować tę partycypację. A drugi kontekst jest krajowy. Mamy takie programy, które nazywają się pracownicze plany emerytalne i tam, uwaga, pracownik nie płaci nic. Czyli pracodawca przychodzi i mówi, kładę na stole siedem procent pensji. siedem procent pensji dostajesz na swój indywidualny rachunek w P P E. I proszę zgadnąć, panie redaktorze, jaką mamy partycypację w P P E.
Niższą na pewno niż P P K.
No nie, aż tak, aż tak źle nie jest tutaj z umiejętnością liczenia przez naszych rodaków, ale średnia ta partycypacja to jest sześćdziesiąt pięć procent. Czyli odwracając, warto zadać sobie pytanie, co jest w głowie człowieka, który rezygnuje z tego, żeby dostać darmowe pieniądze w P P E. On już nie musi nawet z tej swojej pensji dopłacać, tak jak ma to miejsce w P P K. Więc wa-, warto ten kontekst z-, znać, żeby myśleć też w kategoriach oceny P P K, czy one przekonały, czy nie przekonały Polaków, bo ja się zgadzam, że one przekonują i będą coraz mocniej przekonywać Polaków, bo najlepszymi ambasadorami P P K są osoby, które już do tego P P K należą i to, o czym wspomniał pan prezes, te, które sprawdziły sobie stan tego rachunku. To też wychodzi w badaniach, że osoby oczekują tego, żeby móc sprawdzać sobie stan tego rachunku, bo jak ktoś zobaczy, że po roku wpłacił, nie wiem, dwa tysiące złotych, a ma cztery tysiące złotych, No to naprawdę on wierzy, że pójdzie do swojej rodziny, porozmawia o tym przy stole, porozmawia ze swoimi kolegami i koleżankami z pracy i powie, no słuchajcie, no sytuacja jest jasna, ja wpłaciłem dwa, mam cztery, to dlaczego, dlaczego chcecie tracić te pieniądze?
Ja chciałbym jeszcze poruszyć ten wątek tego ryzyka politycznego, o którym wspomniała pani profesor, bo rzeczywiście ta historia O F E bardzo ciąży P P K. Natomiast był taki pomysł w dwa tysiące dziewiętnastym roku w expose przez pana premiera Morawieckiego wygłoszony, taki apel, żeby wpisać gwarancję dla P P K do konstytucji. Czy to jest w ogóle realny pomysł czy i, i dlaczego do tej pory tak się nie stało?
Znaczy, odpowiadając na to pytanie bezpośrednio, oczywiście wielkim, wielką obawą osób, które my jak wdrażaliśmy projekt P P K, no wykonaliśmy dziesiątki, setki, tysiące spotkań z osobami. Dwa razy objeżdżaliśmy tutaj wspólnie z, z prezesem Zapotocznym, prezesem, który odpowiada u nas za spółkę P F R Portal P P K, wszystkie województwa, spotykaliśmy się naprawdę z ogromną rzeszą ludzi. No to rzeczywiście takie dwie rzeczy były bardzo symptomatyczne. Pierwsza rzecz, raz mi już obiecali, że te pieniądze w O F E są moje, a później je znacjonalizowali. Ja już w to nie wchodzę, bo nie wierzę w to, że to jest prywatne. I druga, i druga kwestia właśnie takiej łączenia P P K z polityką, to o czym pani profesor mówi. To znowu jakiś pisowski program, oni sobie później zbudują z tego jakiś tam przekop, my w ogóle nie zobaczymy tych pieniędzy. I ten lęk jest. I w związku z tym tak rozumiem tę propozycję wpisania gwarancji prywatności do P P K, ale ja powtarzam to na okrągło, bo to warto powtarzać, że tych poziomów bezpieczeństwa pieniędzy jest no, kilka co najmniej. Pierwsze mamy artykuł czwarty ustawy o P P K, że to są prywatne pieniądze. Jasno ustawodawca to przesądził. Drugie, no, gdyby wyobrazić sobie nacjonalizację tych pieniędzy, to równie dobrze można wyobrazić sobie nacjonalizację naszych mieszkań. Bo to nie są pieniądze ze składki emerytalnej, jak było w O F E, tylko to są pieniądze fizycznie wykładane przez pana prezesa i, przez, yy, i z pana prezesa portfela, czyli z, z pieniędzy pracodawcy i z pieniędzy pracownika. No, trudno mi wyobrazić sobie, żeby jakikolwiek rząd wyobraził sobie nacjonalizację tych pieniędzy. Kolejny element taki podstawowy gwarancji bezpieczeństwa tych pieniędzy jest to, że w każdej chwili możemy je wybrać. I mamy już kilkanaście, my mamy w systemie już kilkanaście tysięcy takich osób, nawet nieco więcej, które przetestowały w ten sposób system. Czyli oni doszli do wniosku, dobra, jak oni mi tam obiecali, że to rzeczywiście tak działa, że ja po roku Wpłaciłem dwa tysiące, widzę, że mam cztery i teraz odzyskam sobie no, powiedzmy trzy tysiące sześćset, bo to tak mniej więcej wychodzi, a te czterysta idzie jeszcze do, na moje konto emerytalne w zusie, to ja to sprawdzę. I takie osoby są, istnieją i każdy, kto zastanawia się i mówi sobie, ja nie zaufam, ja mu polecam taką bardzo prostą strategię. Nie ufaj, ale sprawdź. Czyli wejdź i po roku zobacz sobie, czy możesz rzeczywiście to wypłacić. Jeżeli się okaże, że możesz de facto ze średniej pensji kupić sobie po roku w cudzysłowie za darmo lodówkę, bo mniej więcej taka jest kwota tych pieniędzy, które dostaje się z powrotem ekstra, bo to jest te siedemdziesiąt procent, o którym mówił pan prezes, od pracodawcy, na moje konto przelewane. Ja dostaję całość pieniędzy, które wpłaciłem powiększony o zysk, siedemdziesiąt procent tego, co wpłacił mój pracodawca, powiększony o zysk, a trzydzieści procent idzie do, na moje konto emerytalne w zusie, w którym kiedyś skorzystam z tych pieniędzy, no to ja polecam po prostu taką strategię wszystkim osobom, które, które zastanawiają się i boją się, że to nie są ich pieniądze.
Niestety czas nas bardzo goni. Pani profesor, ostatnie zdanie. Czy też poleca pani tę inwestycję jako bezpieczne?
Przepraszam, jeszcze raz?
Czy też poleca pani tę inwestycję jako bezpieczną? Bo już niestety czas nas goni i ostatnie zdanie podsumowania.
To znaczy, ja właśnie chciałam o tym mówić, dlatego że no, musimy o tym wspomnieć, że ten, ten, te fundusze, które gromadzimy, one mają pracować. One muszą pracować. One muszą pracować, pracują na rynku kapitałowym po to, żeby przyrastało. A rynek, ale rynek kapitałowy ma to do siebie, że są wzloty i upadki zawsze, na każdym rynku kapitałowym. I dlatego ja ciągle podkreślam, że to jest projekt długiego trwania, bo jeżeli nawet się zdarzy, teraz mamy na giełdzie dobrą sytuację i przybywa na kontach tych, tych, którzy uczestniczą w tym rozwiązaniu. Ale może być tak, że na giełdzie sytuacja się pogorszy i wtedy pogorszy się ten stan zgromadzonych funduszy. I istotne jest, żeby w, w edukacyjnej części pokazywać to, tę długą perspektywę, że, że istotna jest długa perspektywa, bo jeżeli ktoś, kto zobaczy, aha, tu mi na tej giełdzie to kiepsko zainwestowali te pieniądze, wobec tego moje fundusze uległy ograniczeniu, no to ja się wycofuję. To akurat może być tak, że się wycofuję w najgorszym z, mo- z możliwych momentów. Trzeba takie momenty też przeczekać, ale istotne jest to, żeby ludzie mieli jednak świadomość, że to jest system powiązany z rynkiem kapitałowym.
Ale panie redaktorze, bo tak optymistycznie, myślę, że nie koncentrujmy się na konstytucji, czymś, co jest daleko. Zróbmy to, co sami możemy zrobić, dajmy dobry przykład, tego w wielu instytucjach, także państwowych, brakuje. Pokażmy, że Jako menedżerowie przystępujemy, pracownicy będą na to patrzyli. Myślę, że jest taki nawet dzisiaj mały benefit. W rozmowach kuluarowych spotkaliśmy jednego z prezydentów dużych polskich miast i wydaje mi się, że go w dużej mierze przekonaliśmy, że warto to promować w jego urzędzie i nie miał takiego spojrzenia, jakie tutaj się wywiązało w trakcie dyskusji. Przez takie drobne rzeczy możemy naprawdę tą partycypację zwiększyć, bo tak jak pani powiedziała, raz będzie większa stopa zwrotu, raz mniejsza, a za dziesięć lat jak zobaczymy, że tam jest pięć, sześć, dziesięć pensji, super.
Tak. To jeszcze, jeszcze ad vocem, wy, wywołany do, do tablicy przez pana prezesa, ja sam należę do P P K, oszczędzam tam cztery procent, czyli maksymalnie co można. Mój pracodawca, czyli Polski Fundusz Rozwoju, też zdecydował się na to, żeby płacić maksymalną składkę, czyli cztery procent, cztery procent, więc no tutaj rzeczywiście warto też mówić o tym, czy te osoby, które przekonują do tego, same są do tego przekonane, daje takie świadectwo.
Dobrze, czyli apel od uczestników naszej debaty jest, żeby sprawdzić samemu, czy P P K się opłaca.